Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj nagrywam film z bydła, konkretnie z cielaków. Mamy nową partię cieląt. Tutaj te co widać, 7 sztuk. Co jeszcze? W tym filmie pokażę Wam również poprzednią partię, ponieważ jeszcze jej nie nagrywałem. No i tak obejdę, pokrótce opowiem, co się zmieniło. Także zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy 23 październik. Cielaki przyjechały do nas no już z tydzień temu. Tylko nic nie nagrywałem. Już minęło trochę czasu właśnie od przyjazdu. Na razie jest wszystko w porządku. Oby tak zostało. Pobierają już ładnie granule oraz siano. Aktualnie nie mają, bo przyszedłem w obejście. Zaraz będę im dawał. No co, wejdę od środka i pokażę Wam każdego z osobna. Jak już mówiłem, jest 7 sztuk, 7 byczków. Najmłodszy, jaki przyjechał, był ten biały, cały biały. On miał 5 dni. Ale jak widać, jest z nim wszystko w porządku. I jeszcze dodam, że to nie są czyste HF, jakby ktoś pytał. Nie kupujemy czystych HF-ów, są to mieszanki. Są ładnie zbudowane, szerokie. Ten jest największy. Ten biało-czarny. Oby zdrowo się chowały. To będzie wszystko super. Tutaj mają granulki. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jakie stosujemy aktualnie. Oraz jakie mleko. Nagram Wam coś jeszcze z wieczornego pojenia, bo teraz jest już godzina 16. Dobrze, przejdziemy dalej. Może zacznę od mleka. O ile dobrze pamiętam, już pokazywałem w jakimś z filmów, jakie mleko stosujemy, także nic się nie zmieniło. Jest to mleko z firmy Josera. Bardzo fajnie nam się sprawdza, także zmieniać na razie nie zamierzamy. Na pierwszy okres odchowu stosujemy to mleko, potem przechodzimy na to w żółtych workach, niestety nazwy nie pamiętam, ale również z tej firmy, tylko worek cały żółty.
Oraz granule z tej firmy. Tu już dużo nie zostało, ponieważ te dwie partie cielaków no dosyć szybko taki worek, nazwijmy to, pochłonął. I tutaj jest druga partia, tam obok jeszcze są od nich 3 sztuki. Kupujemy takie mniejsze partie typu 6-7 sztuk, nieraz 5. To zależy, ale kupujemy częściej. Już od jakiegoś czasu właśnie tak robimy. Te są trochę starsze, ale dokładnego wieku wam nie podam, jedynie że wieczorem zerknę w paszporty. Aktualnie sobie odpoczywają. Oraz tutaj jeszcze 3, tamten całkiem z tyłu. U niego był trochę problem z zapaleniem płuc, ale już jest wszystko na szczęście dobrze. Mimo że zaczyna już się ten okres zapalenia płuc u cieląt, to u nas na razie na szczęście jest wszystko w porządku. Właśnie oprócz tego jednego. Nie miał jakoś mocno, ale zawsze to zapalenie. Cielaki szybko nauczyły się pić, ponieważ niektóre były odstawione przy zakupie od mamek. Także wiadomo, na początku nie jest łatwo je przyzwyczaić do wiaderka. Oby się chowały i były zdrowe. Dobrze, przejdziemy znowu dalej, tylko nie wiem, z góry mówię, że nie wiem, czy będzie mnie słychać, ponieważ strasznie wieje i pogoda jest równie straszna, ale zobaczymy.
Znajdujemy się właśnie w oborze. Tutaj akurat jestem przy niedawno przepędzonych cielakach. Jest tutaj 9 sztuk. Tak mają grzybka. Były już niedawno szczepione, także powinno pomału ustępować. Tutaj są wolne 3 kojce i one sobie chodzą po tych 3 kojcach, na razie wolno. Jak przyjadą jakieś nowe odsadki albo nasze, będziemy mniejsze cielaki przepędzać, to wtedy je się zamknie w jeden kojec, ale natomiast na razie nie ma takiej potrzeby, więc mogą sobie chodzić wolno. Przejdę dalej, może pokrótce jeszcze coś opowiem, co się zmieniło. Tak aktualnie wyglądają te byki. Charolais i te mieszanki. No już ładne sztuki. Jeszcze trochę na pewno postoją. Możliwe, że do końca roku. Tamten pod ścianą myślę, że jest największy albo jednym z większych. Tutaj niedawno była, o, pewnie ciągnik słychać z tyłu. Tutaj niedawno była sprzedaż i zostały się 4 sztuki. Sprzedaży nie nagrywałem. Już wiele razy się pojawiło na YouTubie, także tym razem nie było potrzeby. Też już ładne byki, szczególnie ten czarny.
To jest taki agresor. Nie lubi po prostu za bardzo człowieka, bardzo się denerwuje od razu. No ale byk to byk. A poza tym nic się nie zmieniło, wszystko tak jak było, tak jest. W następnym filmie zaprezentuję Wam odsadki, które do nas przyjechały, jałówki. Także wyczekujcie. A w tym filmie byłoby to na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. I do następnego. Cześć.